Sytuacja z ulicy Obornickiej w Poznaniu. Rowerzysta zmierza w kierunku skrzyżowania pasem do prawoskrętu, po czym kontynuuje jazdę na wprost, wjeżdżając prosto przed prawidłowo jadący pojazd, a na koniec reaguje agresywnie na ostrzegawczy sygnał dźwiękowy. Krzysztof, twój komentarz.
Nie potrafię nic powiedzieć, co mogłoby go oczywiście usprawiedliwić.
Jasne.
Takie zachowanie jest karygodne. Jako rowerzysta, no, jechał sobie krawędzią jezdni, myślał, więc wjechał na chwilę na pas do prawoskrętu. Wszyscy przecież widzieli, że nie miał zamiaru skręcać w prawo, więc pojechał prosto. No. Pewnie tak to sobie wytłumaczył, poza tym jeszcze ktoś na niego pewnie zatrąbił. A to już jest niedopuszczalne.
Jak śmiał. A to już jest niedopuszczalne.
To jest niedopuszczalne.
Dzięki, panie dyrektorze. Czy ta eskalacja wzajemnej agresji również ma wymiar rowerzyści-kierowcy, także w świetle ostatnio wprowadzonych przepisów obowiązujących rowerzystów?
Tak. I ja osobiście uważam, że właśnie w tym obszarze będzie coraz większa eskalacja, dlatego że naraża się środowiskom rowerowym celowo. Tu mamy jeszcze większy stopień nieprzygotowania do wspólnego uczestnictwa w ruchu drogowym. Ten ostatni przykład o tyle był dobry, że jak widzowie i my widzieliśmy, tenże pan rowerzysta miał pretensję wyraźną, że ktoś ośmielił mu się zwrócić uwagę, no, w sytuacji, kiedy jednak to on ewidentnie zachował się no, co najmniej nieprawidłowo w sensie formalnym.
Oczywiście.
Tak? To, co potem robi, to co teraz przed sekundką widzieliśmy, czyli takie celowe oddalenie się od prawej krawędzi jezdni, no, jest niczym innym jak tylko formą takiego wychowywania innych uczestników ruchu. To ja ci pokażę, że będziesz musiał zwolnić, bo ja mam pełne prawo do tego, żeby jechać tą drogą tak samo jak ty. Ja to rozumiem, ale każdy z nas powinien zachowywać się nie tylko z myśleniem o mnie, nie tylko zgodnie z zasadami, ale także z myśleniem o innych. I tego chyba nam tutaj dzisiaj najbardziej potrzeba na etapie już przygotowania do samodzielnego uczestnictwa w ruchu drogowego, niezależnie czy chcemy być kierowcą, czy też po prostu jesteśmy rowerzystą, hulajnogowcem, czy użytkownikiem innego urządzenia wspomagającego ruch.
Faktycznie, jeżeli będzie nam brakowało empatii w stosunku do siebie nawzajem na drodze, to się wszyscy pozabijamy, tak czy inaczej. I w związku z tym, że jest nas coraz więcej, jeżeli chodzi o uczestników ruchu drogowego, na coraz szerszym wachlarzu pojazdów, którymi się poruszamy, z infrastrukturą, która nie nadąża tak jednak do końca za ilością pojazdów, chociażby rowerowych. To jest to, o czym dzisiaj mówiłeś rano, Krzysztof, kiedy rozmawialiśmy.
No, bez tej empatii możemy mieć autostrady dla rowerów tak naprawdę, a i tak rowerzyści między sobą się pozabijają.
Wiesz, to prawda, jest nas coraz więcej, rowerzystów chyba jest coraz więcej, ale o tym będziemy mówić też przy okazji dzisiejszych faktów.
Tak.
I w wielu miastach zaobserwowałem, że zabiera się kierowcom pasy ruchu, przekształcając je w drogi dla rowerów.